Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na booktag. Jest to Coffee Book Tag. Film, właściwie ten tag, który został trochę wskrzeszony przez Karolinę Karateusza. Ona właśnie nagrała niedawno taki filmik. Podlinkuję Wam go oczywiście w opisie. A jako że nikt mnie nie nominował, to stwierdziłam, że sama siebie <laughs> będę nominowała i Wam troszkę poodpowiadam na te pytania. Starałam się wybrać takie książki, o których nie mówię tak często na kanale lub w ogóle jeszcze o nich nie mówiłam na kanale. I pierwsze pytanie to Kawa Czarna. Książka, w którą ciężko było ci się wgryźć, ale było warto chyba. <laughs> Tutaj tak naprawdę miałam dwie, które mogłabym przyporządkować pod tę kategorię, natomiast wybrałam jedną, o której nie zdarza mi się mówić często na kanale i jest to Władca Pierścieni, czyli powieść Tolkiena właściwie. Książka, która ma ogromne rzesze fanów. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o rozległość fandomu, to jest to tak naprawdę rozłożone na cały świat i to tak porówno powiedziałabym. To znaczy ta książka jest wszędzie równie popularna. Tutaj oczywiście dużą rolę odgrywały też filmy, które były już nagrywane te 20 lat temu, ale wciąż są bardzo popularne. No i jak wiecie, miałam do tej książki tak naprawdę dwa albo trzy podejścia do pierwszego tomu. Pozwolę sobie używać tej trylogii, proszę nie zjedzcie mnie za to. Za każdym razem jak o tym mówię, to ktoś mnie zjada za to w komentarzach. To było wydane jako trylogia, ja tutaj mam jeden tom. Natomiast zaczynałam ją, zawsze kończyłam gdzieś koło 140 strony, dlatego że ten pierwszy tom to jest jednak cały czas chodzenie i oni cały czas idą i oni tak mniej więcej idą do połowy, do końca tej trzeciej księgi, tak? No ale jednak patrząc na to jako na całe dzieło, to zakończenie jest tego warte. Tam się bardzo dużo dzieje na końcu, to jest wszystko satysfakcjonujące po prostu. Ja już nawet o ile nie jestem, wiecie, największą fanką tego świata, nie mam takiego poczucia, żebym o nim myślała i wracała do niego, tak, no niesamowicie doceniam zakończenie i cieszę się, że mi się udało, mimo wszystko, mimo że to było trudne i mimo że o tej książce dużo nie mówię, to ja uważam, że było bardzo, bardzo warto. Jest to taka książka, że gdybym miała stworzyć swoją własną listę książek, które każdy powinien przeczytać, to ta też prawdopodobnie by tam się znalazła, a nawet nieprawdopodobnie, tylko na pewno. Kolejne pytanie to Miętowa Mokka, czyli książka, która staje się popularna w okresie świątecznym. No i tutaj takie oczywistości to chyba ta opowieść wigilijna, która jest jednak bardzo popularna. To są ogólnie istniejące książki obyczajowe, świąteczne, często takie, które są po prostu literaturą kobiecą. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o właśnie książki świąteczne, to najczęściej wybieramy te książki, w których te święta już są, to znaczy gdzie święta są czasem akcji. No i tutaj oprócz tych dwóch wcześniej, jednego gatunku, a jednej książki wcześniej wymienionej, można też powiedzieć o Dziadku do Orzechów, który w sumie nie jest bardzo popularną książką, to jest klasyka literatury dziecięcej, natomiast trochę zapomniana klasyka, bardzo mało się o niej mówi.
Chyba też ze względu na to, że moje pokolenie Dziadka do orzechów zna z bajki Barbie, oprócz oczywiście książki. To jest oczywista oczywistość, że każdy wie, że taka książka istniała, czy też taki film istniał, ale ja na przykład z dzieciństwa pamiętam, że była Barbie i Dziadek do orzechów i to chyba w ogóle jest pierwsza bajka Barbie, jeżeli się nie mylę. I ona mi się bardzo podobała, więc jestem fanką i cieszę się, że te motywy, które są nam znane od setek lat, i tak się przejawiają w tych powieściach dla dzieci, bo może to nie jest już książka, którą każde dziecko byłoby w stanie w 100% zrozumieć, bo i język trochę już się zestarzał, no i też obrządki są całkowicie inne. A chciałam tutaj jeszcze wspomnieć o gatunku, który w ogóle się staje bardzo popularny, kiedy nawet nie, że przychodzą święta, ale kiedy robi się zimno za oknem. I to jest literatura klasyczna. Mam wrażenie, że duża część czytelników sięga właśnie wtedy po klasykę. Nie ukrywam, że moja miłość do tego gatunku, do tego paragatunku też zaczęła się, kiedy zaczęło być bardzo ciemno za oknem, kiedy było zimno. I coś w tym jest takiego, że większość tej literatury klasycznej zatrzymała się, zachowała się przez to, że one mają taką ponadczasową myśl tego, gdzie dąży ten człowiek, po co w ogóle my jesteśmy, na co to komu i tak dalej. Tutaj bardzo się chyba odnoszę do literatury rosyjskiej, ale no to jest moment, kiedy nas też to dotyka i chyba fajnie właśnie wtedy jest zobaczyć, o czym kiedyś pisarze myśleli, bo to lata mijają, ale jednak człowiek wciąż pozostaje człowiekiem. Gorąca czekolada, czyli ulubiona książka z dzieciństwa i tutaj dwie oczywiste książki, więc tylko po prostu wspomnę o tytułach, bo wszyscy, którzy tutaj są trochę dłużej, to wiedzą. Pierwsza taka książka, która mnie bardzo zachęciła do czytania, to był Koszmarny Karolek, jego losy. Losy Koszmarnego Karolka i jego przyjaciół, którzy wszyscy oczywiście mieli te pseudonimy, które to nawet nie są pseudonimy, tylko epitety pasujące pierwszą literką do imienia. Uwielbiałam Koszmarnego Karolka, bardzo dobrze się przy tym bawiłam, to było wszystko powtarzalne, ale jednocześnie dawało mi taki komfort i frajdę. No i druga książka, już trochę bardziej, no już tak naprawdę literatura klasyczna dziecięca, to Mikołajek oczywiście, którego do dzisiaj całym sercem uwielbiam i które egzemplarze, które wtedy czytałam, dalej mam. Z całą miłością do nich podchodzę, bo są dla mnie bardzo ważne. No a Mikołajek to jest... Uwielbiałam po prostu te książki. Pamiętam, że naprawdę leżałam w łóżku, czytałam sobie i to były moje pierwsze takie lektury, przy których ja sobie mówiłam jeszcze jeden rozdział, bo to się tak płynnie czytało i tak bardzo mi się też podobała kreska, bo teraz gościnny? Ilustracje były chyba gościnnego, tak? Ilustracje były Sempego albo Semprego, chyba Sempego.
I uwielbiam je. <laughs> One są przepiękne. Do dzisiaj jestem wielką fanką, bo ja lubię proste rysunki, a tam to wszystko miało taki sens i to wszystko tak bardzo do siebie pasowało. No, także uwielbiam. Podwójne espresso, czyli książka, która od początku do końca trzymała w napięciu. Tutaj miałam trochę problem, żeby znaleźć takie książki, bo rzadko kiedy mi się takie trafiają, że od początku do końca mnie trzymają w napięciu. Najczęściej to jest albo początek, albo koniec. Ogólnie taką autorką dla wielu osób jest Ruth Ware. Ja się częściowo pod tym podpisuję, bo mnie bardzo angażują początki. Nie jestem fanką rozwiązań jej książek, bo ja je zawsze przewiduję. One nigdy dla mnie nie są zaskoczeniem. I ja też, no niestety bardzo, bardzo wymagająco podchodzę do tej autorki, jak w ogóle do literatury takiej kryminalnej, thrillerowej. Natomiast znalazłam tutaj dwie książki i z jedną prawdopodobnie większość osób się ze mną nie zgodzi. I ja prawdopodobnie jak czytałam, to też bym się z nią, ze sobą samą nie zgodziła, natomiast po czasie już zatarło się gdzieś to moje poczucie znużenia na początku i to jest Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Książka, która nie wiedzieć czemu wcale nie jest aż taka popularna, jak ja bym tego chciała. To jest historia, w której 11 lat temu zaginęła dziewczynka, nie znaleziono jej ciała, prawdopodobnie została porwana, a my historię poznajemy z perspektywy Teda, który jest chorą osobą, osobą, która ewidentnie ma jakiś problem ze sobą, ale my sami dowiadujemy się z pędem książki, o co dokładnie chodzi. No i oczywiście pojawiają się jeszcze trzy inne perspektywy. Jedna z nich to perspektywa siostry tej zaginionej dziewczynki. No i tutaj nie da się ukryć, że dla mnie najbardziej angażująca jednak była końcówka, której też się domyśliłam, ale ona była dla mnie tak jakoś ważna i tak napełniła mnie przeświadczeniem, że to jest jednak dobra książka, że pozostało we mnie tylko to poczucie świetnie spędzonego czasu. Natomiast druga książka, którą sobie przygotowałam, to jest książka, która faktycznie trzymała mnie od początku do końca w takim napięciu, czyli Czyste zło Lisy Gardner, tom 11 albo 12, nigdy się nie nauczę, serii o detektywie Dee Warren. To jest seria, w którą ja zaczęłam, to jest, tak jak mówię, najnowszy tom, ja oczywiście <laughs> przeczytałam najnowszy, a teraz się cofam do tych początkowych. Przeczytałam dwa póki co pierwsze, czyli Samotną i W ukryciu. I o ile tamte może nie mają jeszcze takiego nabudowania napięcia, one jeszcze nie są tak bardzo, tak bardzo straszne i mroczne, one też mają trochę za dużo innego detektywa, policjanta właściwie, który jest no, niesamowicie drażniącą postacią, tak jeżeli chodzi o Czyste zło, no to tutaj fakt, że mamy też perspektywę dziecka, które odgrywa rolę dla tego morderstwa, też jakoś tak No, chwyta czytelnika i nie daje się puścić. Tutaj książka, w tej akurat części poznajemy historię na samym początku kobiety i mężczyzny, którzy idą w góry i kobieta jest weterynarzem, znajduje kości i jak patrzy na te kości, to widzi, że to nie są kości żadnego zwierzęcia. No i okazuje się, że to oczywiście są kości ludzkie. Trzeba się dowiedzieć, co się stało, dlaczego tak się stało i jak to tam, co za tym stoi. I jak zawsze polecam Wam Lisę Gardner, bo to są naprawdę dobre książki. Wiecie, jak ja nie jestem fanką kryminałów, a w ogóle już nigdy nie lubiłam kryminałów, w których był jeden detektyw i ten detektyw był przez wszystkie tomy. Jakoś nigdy nie mogłam się w to wczuć, tak tutaj nie mam absolutnie żadnego problemu, bo też mimo, że jednak Dee Warren jest strasznie taką niezależną kobietą, tylko już do tego etapu, który jest denerwujący, bo czasami uprzykrza pracę innym, to mimo wszystko ją się gdzieś tam szanuje i lubi. Starbucks, czyli książka, która jest dosłownie wszędzie. I tutaj wybrałam coś, co od jakiegoś czasu dopiero mi wyskakuje po prostu jak z lodówki. I to jest Vortex, czyli książka, do której ja już kiedyś miałam podejście. Tu akurat mam egzemplarz, który był z nami w górach, gdy byłam z Zuzą, Łukaszem i Alex w lipcu w Sokolikach. Jak widać, on jest cały zalany, on jest jaki jest, natomiast przeżył z nami bardzo dużo i też jest teraz moim spadkiem. I to jest książka, w której to jest science fiction młodzieżowe i jedyne, ja tylko tyle wiem. I dystopia, dystopijna wizja świata, niespodziewane zwroty akcji, silna bohaterka, bla bla bla. I większość opinii, z którymi się spotykam, nawet od tych czytelników, którzy są w większości przypadków bardzo, bardzo wymagający, jest pozytywna. I dlatego też no, ja teraz planuję sobie tę książkę przeczytać, jak skończę tylko Pustkę Wietrzną, czyli młodzieżówkę, którą akurat teraz czytam, do której akurat teraz wróciłam, to zacznę sobie Vortex, bo niedawno była premiera drugiego tomu. I nie ukrywam, jestem bardzo dobrze nastawiona, mam nadzieję, że mi się spodoba, oczekuję tylko i wyłącznie dobrej zabawy. Hipsterska kawiarnia, czyli książka napisana przez niezależnego autora. Ja takich książek nie mam, jeżeli chodzi o literaturę współczesną, jeżeli chodzi o nowości. Nie mam ani jednej takiej książki. Pamiętam, że jak byłam mała, to czytałam taką książkę i próbuję sobie cały czas przypomnieć tytuł, ale nie pamiętam. Więc może ktoś z Was będzie kojarzył. To były lata 2013, na 100% to była jakaś paranormal romance. Książka, która miała chyba tytuł w takiej czarnej chmurce, była dziewczynka tyłem na wszystkich trzech tomach. I jeżeli się nie mylę, to tam był chyba czerwony, zielony i niebieski tom. I te okładki wszystkie były bardzo podobne. Z tego co wiem, to to było self-pubem. I później zostało oczywiście przetłumaczone na język polski już pod sygnaturą któregoś wydawnictwa. Możliwe, że to było dolnośląskie, ale nie wiem. Ale tak ogólnie, no to tutaj widziałam właśnie pod filmem Karoli, że ktoś pisał o Virginia Woolf, o czym ja nie miałam pojęcia, nikt nie chciał wydać jej książek, no bo też nie wiadomo było, czy to będzie opłacalne. To samo tyczy się sióstr Bronte, które Na przykład Profesor został przecież wydany dopiero po śmierci Charlotte, mimo że ona bardzo naciskała na wydawców, żeby wydali tę jej książkę, bo to była jej pierwsze dziecko, jej bardzo, nawet nie bardzo, ale częściowo autobiograficzne dziecko. Także są książki, które są na pewno bardzo dobre. Niemniej nie mam ani jednej, o której mogłabym tutaj tak, wiecie, którą mogłabym Wam pokazać i polecić. Kawa bezkofeinowa, czyli książka, po której spodziewałam się więcej. I tutaj mam dwie. Pierwsza, o której Wam jeszcze nie mówiłam na kanale, to jest Diana, czy też Diana, jej historia. Książka napisana przez Andre Mortona. I to jest książka, którą ja się bardzo zainteresowałam, bo... Ale dziwnie wymówiłam. Bardzo się nią zainteresowałam, bo postać księżnej Diany jest mi taka trochę, jest mi znana, ale nigdy się tym bardziej nie interesowałam. A jakoś tak ostatnio poczułam nagłą chęć i potrzebę, żeby się dowiedzieć więcej o jej życiu. No i sięgnęłam po audiobooka tej książki, bo jednak to jest coś, co jest nowością. No i trochę się rozczarowałam w sumie, dlatego że tej książce brakuje przeredagowania moim zdaniem. I to nie chodzi o polską część tego wydania, tylko chodzi o tę zagraniczną, brytyjską, bo jednak tutaj niestety jest za dużo informacji powtarzanych i one są do tego stopnia powtarzane nieprzyjemnie dla czytelnika, że one są w identyczny sposób. Po prostu jakbyście zabrali zdanie i zrobili kopiuj wklej. Były momenty, w których ja się zastanawiałam, czy mi się przypadkiem audiobook nie cofnął, bo coś robiłam i wiecie, jak to czasami jest. Ale okazywało się, że nie, że po prostu ta informacja jest mi już któryś raz powielona i ciągle do niej wracamy. Ja jestem też fanką biografii czy też reportaży, które zachowują chronologię. Tutaj trochę skaczemy z przypadku na przypadek, żeby lepiej zrozumieć to, co później się stało, to, co wiemy, jakby to, co jest nam znane po prostu z prasy. I to ma swoje wytłumaczenie. Ja rozumiem to, dlaczego tak jest to skonstruowane, niemniej wybijało mnie to bardzo z rytmu. Także tutaj spodziewałam się po prostu więcej i gdyby ktoś jeszcze raz spojrzał na tę książkę, to mam wrażenie, że mogłoby to być lepiej skupione, złożone. No. I jeszcze jest jedna książka, natomiast to wiecie, że jest moim dużym rozczarowaniem. To jest zakończenie serii niefortunnych zdarzeń, o czym też już Wam wielokrotnie mówiłam na kanale. O <laughs> Jezu, straszliwie, straszliwie nie lubię tego. Spodziewałam się takiego zakończenia, a tu dostałam taką klapę. Cały czas próbuję się pozbyć z mojej głowy tego zakończenia i o nim nie myśleć, ale ciągle do niego wracam, bo jednak 13 tomów, wiecie, fakt faktem są króciutkie książki, ale mimo wszystko tyle tomów przeczytałam, a doczekałam się tak niesatysfakcjonującego zakończenia, że to aż szkoda gadać. Także tutaj to jest moje ogromne rozczarowanie. I mimo że byłam tyle czasu pozytywnie nastawiona, To wszystko zostało jednym zdaniem tak naprawdę, czy jednym czynem zniszczone. I ostatnie pytanie to idealne połączenie, czyli książka, która jest słodko-gorzka. I tutaj powiem Wam o moim nowym patronacie, o którym jeszcze Wam nie mogłam mówić na kanale, bo jeszcze go nie mam. Gdzieś się zgubiła paczka, nie dostałam jeszcze mojego patronatu, a wiem, że już ludzie ją czytają i mi tak smutno, bo nie mam jak fizycznie Wam jej pokazać, a to jest w ogóle przepięknie wydana książka. Chyba w ogóle najładniejsza okładka, jeżeli chodzi o tę powieść, bo zagraniczne mi się bardzo nie podobają. Jest to Życie Violet, autorki Valérie, teraz nie pamiętam nazwiska, ale Perrin? Chyba Perrin. Tak czy inaczej, francuskiej autorki, akcja rozgrywa się we Francji, jest to historia, która jest po prostu definicją słodko-gorzkiej książki, bo jest tam mnóstwo smutku, takiego bólu życia i tego, co się wiąże z bardzo przykrymi momentami w życiu, bardzo trudnymi rzeczami i też, no, jak już będę Wam opowiadała o tej książce tak bardziej dogłębnie, to opowiem też o tym, dla kogo nie jest to książka, bo to też nie będzie historia dla wszystkich. Niemniej ona nadała mi takiego poczucia piękna i spełnienia, bo to jest naprawdę piękna książka, ogromnie bliska mojemu sercu. No i to by było na tyle. Przepraszam Was za mój dzisiejszy entourage, ale stałam na przystanku i samochód wjechał w kałużę i zostałam oblana od góry do dołu, więc miałam mokre włosy i w ogóle dziś był dosyć zabawny początek dnia. Ale tak, dajcie mi znać w komentarzach, jaka książka według Was jest słodko-gorzką, bo to taka kategoria, do której w sumie jestem ciekawa, co sami byście dołożyli. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!